Dzisiaj Wam pokażę, jak narysować kota i nie tylko kota. Kota narysujemy od ósemki. Zaczynamy ósemka i później robimy oczy. Także bardzo łatwo, powoli, bez żadnych nerwów. Oczywiście głowa, uszy. Tutaj możemy zrobić mu takie oczy. Do tego język. I teraz robimy tułów. Jak nie jest wystraszony, to możemy zrobić tak. I oczywiście ogon. I teraz jeszcze, co jest najważniejsze przy kocie? W ten sposób narysowaliśmy kota. Miau, miau. Oczywiście <clears throat> można kota rysować na wiele sposobów. Tu Wam pokażę teraz jeszcze taki szybszy sposób na kota. Także tutaj widzicie, zaraz będziemy mieć żółwika. Kota można narysować tak właśnie szybko. I to już jest też kot. Oczywiście można mu jeszcze zrobić, żeby był wesoły, grzyweczkę. No niektórzy jeszcze może mogą dodać pazury, bo kot często pazury wystawia. Nieraz ktoś was na pewno, któryś, czy wasz kot, czy kot sąsiada was na pewno podrapał. To tyle na temat kota. A teraz może narysujemy jeszcze coś innego. Właśnie żółwika. Mamy tutaj żółwika, egipskiego zresztą. Żółwia się rysuje jeszcze łatwiej. Żółwia rysujemy w ten sposób, że robimy skorupę. Robimy mu albo takie ciapki typu biedronka, będzie tak wyglądał. No zaraz Wam pokażę. Ogon, łapka, łapka, brzuszek, łapka, łapka i głowa. I już mamy żółwia. A jak chcemy żółwia jeszcze zrobić innego, to możemy zrobić w ten sposób, że rysujemy tak jak hełm i robimy taką kratkę.
Bo są różne żółwie stepowe, wodne. I tak samo główka, zdziwiony żółw, brzuch i ogon. Tu Wam jeszcze pokażę na temat głów zwierząt, ale nie tylko, różnych ludzików. Na przykład yy, pokażę Wam, jak rysować, jak jest buzia. Jakiś chłopiec prosty. I teraz zobaczcie, jeśli będzie, tu zrobimy drugą głowę. Zrobimy nos. I teraz zrobimy tak. Jak jest wesoły, a jak jest smutny. Buzia bardzo dużo wyraża. No, można jeszcze oczywiście uszy zrobić. Dobrze, teraz jeszcze narysujemy słynnego bociana. Bocian to wiadomo, wszyscy wiemy już, jak, jak, jak się robi, jak bociany, że robią gniazdo, że gniazdo może mieć średnicę. Bociana się robi w ten sposób. Oczywiście mówimy tu o prostym bocianie. To jest bocian. Oczywiście taki bocian prosty. Wiadomo. A tutaj ma gniazdo. Siedzi sobie na gnieździe, tak? Na takim, często na takim słupie jest to gniazdo. No tutaj ma jeszcze dopiero jajka, także nie ma, nie ma młodych. Teraz wam pokażę, jak się rysuje krasnoludka z ósemki. Z ósemki można dużo ciekawych rzeczy zrobić. Zobaczcie. I już mamy krasnoludka. Oczywiście jak się postaracie, jak się postaracie, to możecie, to możecie narysować ładniejszego. Zobaczcie, jak się tutaj postaram trochę. No można mu zrobić jeszcze takie ubranko.
I już jest. I teraz można mu zrobić jeszcze kapelusz. Teraz zobaczymy, jak się rysuje krokodyla. Krokodyl ma zawsze długi pysk, oko i ma też tak zwane kolce. Co ma najważniejszego, to zęby, bo bez zębów nie mógłby złapać swojej zdobyczy. Także i oczywiście musi mieć jeszcze łapkę z pazurami. I tutaj ma drugą łapkę z pazurami. Taki krokodyl może być też trochę wesoły. Zrobimy mu lekki uśmiech. Może tu jeszcze mały nos. Teraz jeszcze zrobimy ciekawy taki owad, który często nam latem przeszkadza. Jeszcze z pierwszego maja to się nudzimy wszyscy dzisiaj. Dlatego sobie rysujemy. Ale już w czerwcu mogą być komary. Może ktoś u was komara ma w piwnicy jeszcze. Komarka, czyli taki motorower. I teraz najważniejsze, skrzydła, bo bez skrzydeł, jak wiemy, komar nigdzie nie poleci. Co on tu ma? Często komary mają buty. I ten nasz też ma buta. Może mieć czapkę, żeby go nie raziło słońce. I oczywiście tutaj jeszcze ma. Co on tu ma w nocy? Jak leci, jak myślicie? A, on ma właśnie latarkę. Żeby było jasno, jak, bo tak to by nie widział nic w ciemnościach, wiadomo. Jeszcze możemy narysować, słuchajcie. Pokażę wam, jak narysować skuter. Każdy kiedyś z was chciałby mieć skuter. A jak nie skuter, to jakiś motocykl, jak będziecie starsi. A na pewno wasi rodzice albo bracia i siostry mogą już mieć. Skuter. To jest taki skuter typu włoski.
Lampa. Siedzenie. No i najważniejsze w skuterze co jest? Oczywiście kierownica. A, jeszcze zapomniałem. To jest to, co jak leci sobie z niego taki dymek. Odpaliliśmy właśnie. No mogą być różne skutery. Zrobimy jeszcze jeden. Jeden taki szybszy. Z tyłu ma dwa kółka. Ktoś powie, że takiego nie ma. No nie wiem, może są. I tu ma takie pojedyncze siodełka. I ma też kierownicę. Sobie jeździ. Wiem, że się nudzicie właśnie. To jeszcze wam trochę narysuję, jak się rysuje rekina. I pozdrawiam wszystkich. Hej! Rekin jest łatwy do narysowania. No małe rybki to się rysuje bardzo prosto. I płetwy. A tu jeszcze trawka jest. I bąbelki. Pozdrawiam Was. Do następnego razu. Hej!